Siema ekipa, dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z gry BeamNG. Znowu jeździmy autobusem, po ostatnim razie naprawdę mi się spodobało i uznałem, że trzeba trochę pojeździć teraz w klimatach e, zimowych, takich jakie mamy za oknem. Więc mamy tutaj typowo amerykańską zimę na drodze. Jeździmy autobusem też amerykańskim, e, linii numer trzy, jak dobrze kojarzę. E, zaraz sprawdzimy. A, linia numer dwa, ok. Odpalimy sobie światła, zjedziemy sobie troszeczkę tutaj. Ok. Zatrzymujemy. Otwieramy drzwi i pasażerowie już są zapraszani do naszego pojazdu. Ok. Podnieśliśmy, jedziemy dalej. Tak jak widzicie, jest trochę śniegu, już kierowcy tutaj mają stłuczki, nie stłuczki, różne sprawy takie. Na szczęście my ich omijamy i jedziemy swoją drogą. No, jest to trasa złożona z dziesięciu chyba przystanków, jak dobrze pamiętam. Jeżeli się mylę, to, to was przepraszam, bo to wiecie jak to jest. Powinienem w sumie sobie na, na milę ustawić prędkościomierza, ale to tak trzydzieści mil to jest pięćdziesiąt kilometrów, więc na spokojnie myślę, że nie powinniśmy dostawać żadnych mandatów, ani stwarzać zagrożenia. Okej, jesteśmy na kolejnym niby przystanku, bez przystanku. <laughs> Okej. Tam już trąbią na mnie. Dobra. I wyjeżdżamy sobie elegancko. Tutaj widzę, jest mały remoncik. Można by było właśnie. Aha, już ktoś tam nie może podjechać pod górę. Tak to jest, jak to się letnie opony zakłada w zimę. No, jako my autobus to za bardzo nie możemy też czekać tutaj. Bym spróbował go chyba ominąć.
Okej, niskie ciśnienie właśnie. Trzeba by było napompować go troszeczkę. W sumie jak już stoimy, to napompujmy. O, pum, pum, pum. Dobrze, dobrze. Bo to oczywiście chodzi o ciśnienie w hamulcach, że jest niskie, więc trzeba by było tak trzymać leciutko obroty i cały czas. Dobra. Myślę, że jest git. Próbujemy się wyrwać tutaj. Cholera. O! A my w tym czasie pojedziemy sobie w ten sposób. Ok. Zima znów zaskoczyła kierowców, nie? O Jezu, standardowo. Dobra. Patrzcie, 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 jak ten leci. <laughs> Kurwa, a ten przypieprzy w nas. O, cholera. Na szczęście nie widać. Znaczy po nim widać, po mnie nie widać. Dobra. Zastanawiam się tylko, czyja to była wina. Znaczy to teoretycznie moja, nie? W teorii to była moja wina, bo ja wyjechałem mu. Ale z drugiej strony, no on zapieprzał. On zapieprzał, no i... Nie wiem. Znaczy napiszcie w komentarzu, czyja to wina. Ja uważam, że większy... O kurwa. Słuchajcie, te opady śniegu, jak to to... Jak to zatrzymało miasto. Tego musimy niestety przepchać trochę. Przecież tutaj na każdym skrzyżowaniu jakieś pojazdy stoją, nie? Patrzcie, patrzcie, dobra. Tamten już postanowił zjechać chyba z tego skrzyżowania. Ten na czerwonym przejechał. O, jest zielony, dobra, możemy jechać. Masakra. Na szczęście jeszcze parę przystanków i wyjeżdżamy z tego przeklętego, z tej przeklętej dzielnicy. Pojedziemy na trochę bardziej otwarty teren. No co ten robi?
Kurwa. Szczerze, nie dojadę tutaj cały. Tu będzie trzeba challenge zrobić. No ta, i jeszcze odszkodowanie on będzie do mnie pisał, ty patrz. Patrzcie wariata. Cofamy. Nie zamierzam się z nim tutaj kłócić. Eee, co chciałem powiedzieć? A, e, tu będzie trzeba challenge zrobić normalnie, że jedziemy bez uszkodzeń w tą zimowej, na tej zimowej mapie. Bo ja tak patrzę, że to wcale nie będzie takie hop siup, jak się wydaje. No dobra, już na obroty będziemy trzymać, żeby, żeby się wesprze, <laughs> wesprzeć, <laughs> żeby się wspiąć na tą górkę. Eee, coś tu się zepsuło ewidentnie, albo tak ładnie ozdobione są choinki. <laughs> No dobra, no trudno, mam nadzieję, że to tylko tutaj. Że to tylko tutaj tak to będzie wyglądało. A reszta wygląda całkiem spoko. A ten moment, no to była chyba tylko jedna ta miejscowa z tymi choinkami takimi, że no texture. Więc to się okaże wszystko. Dobra, tu. Ogólnie tutaj to też jest tak, że, że to nie jest tylko tekstura tej zimy, w sensie, że biało, tylko faktycznie tutaj jest lód i, i, i śnieg i naprawdę można i się zakopać. I można także e, wpaść w poślizg. No my autobusem raczej tego tak nie, nie spowodujemy jakiegoś wypadku przez to, że wpadniemy w poślizg. Chociaż zaraz to się może okazać, że faktycznie tak jest. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Debile. Dobra, jadę stąd od razu, cisnę. Tutaj ładnie zasypało, że aż tekstury wywaliło. <laughs> No, ale patrzcie, wszędzie są wypadki. <laughs> Ameryczka, Ameryczka. Śnieg popadł i oni już są w szoku, oni już nie wiedzą, co się dzieje.
No tutaj to ja sam wpadłem w poślizg. Tutaj to poczułem ten, ten taki poślizg yy, z lekkim zabrywieniem. Yy, jest straszne. No. Jak nie wiecie, o co mi chodzi, to chodzi o sranie. Tak, chodzi o sranie. Dobra. Jedziemy w lewo sobie teraz. Wpiznali się. Wpiznali się oczywiście. Tam jest daleko jeszcze nasz wariacik. Ja już skręcam tak, żeby tutaj jak najbliżej tego krawężnika. Oj, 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 oj. Ta kamera normalnie ustawiania tym padem to jest masakra. Okej, udało się. Opuszczamy już Rivera Plaza teraz. Okej. Tak, dobrze mówię, że teraz Rivera Plaza? Nie. Ostatni przystanek to będzie Rivera, a teraz jest Horizon. Okej. Uuu, coś na wydechu przerobione poleciało. Spoko. Oj, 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 jaki stuknięty on tam był. Oj, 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 jaki ja głupi tu był. Nie no, bo ja na kamerze, kamerą raczej steruję sobie za pomocą kierownicy też. No i to jest e, trochę błąd, bo myszką to ja szybko powrócę, kierownicą ni- niestety, ale jest ten czas oczekiwania na, na powrót kamery dosyć długi i nie zawsze się wyrobię, a po prostu jest mi wygodniej, nie? Na, na kierownicy niż, niż myszką. Dobra, mamy zbitą tutaj reflektor yy, kierunkowskaz znaczy. Więc teoretycznie już powinniśmy zjeżdżać do bazy <laughs> z powodu uszkodzeń. Ale nie będziemy jeszcze. Już zostały te dwa przystanki, to tam już wytrzymamy, nie? Niestety to też nie będzie najwyższy poziom tego naszych e, zmagań autobusowych, no bo strasznie dużo tych kolizji było. Oj, mam czerwone. Ale to nic, a gorzej, że tu ślisko. Wydaje mi się, że chyba następny odcinek to ja sobie nagram, jak tutaj po prostu jakimś super mocnym samochodem jeżdżę po tej mapie.
A może nawet jak podriftuję? Zobaczymy. W sumie E cztery sześć wgrać <laughs> i jechać pod Lidla. No i pół, pół, nie? Ręczny. Nie no, to żartuję. Jak pod Lidlem czy jakimś sklepem, to tylko ee, golfem. Okej, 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 okej. Tutaj trzeba... To jego była wina. A co oni, czemu oni zajeżdżają tak drogę? Ja się zastanawiam. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Najszybszy kierowca autobusu w mieście. Co tu się dzieje? sto pięć. sto pięć, to też zjedzie zaraz. Wpadliśmy w poślizg. <laughs> Czułem, jak mi tyłek uciekł. Ale nie da, nie da. Próbowałem na, na hydrołapie zaciągnąć, <laughs> ale nie idzie. Za ciężki, żeby polatać bokiem. Ale w sumie jakby go tak trochę przetoningować, to troszeczkę tak go poprzerabiać. Ale on nie ma nawet... Okej. Nie, chodziło, że może jedynkę, dwójkę ma, chociaż nie ma. No ta mapa jest taka trochę nie, niedorobiona z tego co widzę, bo nawet tutaj macie tą ziemię taką, że te mosty są ee, bez tekstur. No i te krzaki są bez tekstur, na szczęście tylko w tym mieście. No więc to jest też o tyle spoko. Okej, mamy kolejny przystanek. Okej, mamy kolejny przystanek, ostatni już na naszej liście. No, ogólnie okej. Dajcie znać, jak się podobała ta mapa. Czy chcecie więcej odcinków z niej? Myślę, że jeszcze nagram jeden, jak sobie. Kurwa, tyle. No nie ma, nie wytrzyma, nie wytrzyma. Co ten wariacik robi? No i jak ja mam jechać cały, nie? Ja uważam, że mapa jest spoko. Nie jest najgorsza, jest dosyć fajna pod względem e, tego właśnie całego śniegu, że tak jest dosyć ślisko i <laughs> Sorry, bo się skupiam, bo mam tą kierownicę do góry, <laughs> do góry nogami to. E, mam obróconą o dziewięćdziesiąt stopni. Dajcie znać, czy podoba wam się mapa oraz e, czy chcecie więcej odcinków z tego, jak jeżdżę tym autobusikami po różnych mapach oraz po różnych e, trasach autobusowych. A ja jeszcze nagram pewnie jakiś odcinek z tej mapy pod względem jazdy autami normalnymi już. No i co, trzymajcie się, do usłyszenia, hej.